Łagów koło Zwolenia. osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina szósta trzydzieści dwa. Przekaz numer tysiąc sto osiemdziesiąt. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca na moje w nich działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Kocham was niezmiernie, o dziadki, i pragnę ze wszech miar waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości. Tak bardzo pragnę w was i poprzez was działać, ale to wy sami buntujecie się przeciw Bogu, przeciwko mnie przez oddanie swojej duszy wszelkim nieprawościom, rozpuście, wszeteczności, a to jest prosta droga demona, złego ducha wiodąca ku przepaści, piekielnej czeluści. O wiele częściej kroczycie z wielką, dziką, demoniczną radością w sercu drogą zatracenia, aniżeli ścieżką zbawienia. Tak bardzo pragnę ze wszech miar waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości, takiej bez miary, bez końca. To ja jestem tym, który rozdaje wszelkie dary, łaski i owoce, to przez moje działanie wszystko przechodzi i w różny sposób trafia do każdego, kto w pełni otworzy się na przyjęcie moich wszelkich darów, łask i owoców. Jako pierwsza w sposób nieograniczony korzysta każda osoba Boża. Bóg Ojciec i Jezus Chrystus biorą z mojego, jak ze swojego, ja biorę z ich, jak ze swojego i rozdajemy dalej. Jest to możliwe, bo Trójca Święta jest nierozerwalnie połączona unią miłości Trójcy Świętej. Słowo unia wielu osobom się nie podoba i źle się kojarzy, ale jest adekwatne, bo tym słowem określone jest pełne, trwałe, doskonałe zjednoczenie do tego stopnia, że trzy oddzielne osoby Boże stanowią sobą jednego Boga przez tę doskonałą unię Bożej miłości. Trzy oddzielne Boże osoby to nie trzech bogów, jakby się niektórym wydawało, lecz faktem niezaprzeczalnym jest, że trzy oddzielne Boże osoby stanowią jednego Boga. Żywy Płomień miał zaszczyt jako jeden z nielicznych gościć swoim duchem wewnątrz trzech Bożych serc. Pełne zjednoczenie trzech osób Bożych sprawia, że są trzy oddzielne, niezależne Boże osoby, to jednak we wszystkim są jednomyślne w każdej sprawie, w każdej materii, w każdej kwestii, ale to Ojciec Niebieski ma głos decydujący. Bo tak zdecydowała cała Trójca Święta. Ojciec Niebieski jest największy z całej Trójcy Świętej, a potwierdził to Jezus Chrystus w jednej ze swoich wypowiedzi zawartych w Nowym Testamencie. Niektórzy twierdzą, że tylko Jezus ma serce, a Bóg Ojciec i ja go nie mamy. Mamy serce, możecie to znaleźć w Księdze Rodzaju w Starym Testamencie. Mówię to dla tych niedowierzających. Człowiek jako taki jest obrazem Boga, całego Boga, wszystkich trzech osób Bożych.
Obraz to odbicie, a to nie to samo co oryginał, ale jednak posiada cechy takie same co ten, od którego obraz jest wzięty. Czy jest możliwe, aby jedność osób Trójcy Świętej zakończyła swoją jedność, uległa rozbiciu na czynniki pierwsze? Tak, jest to możliwe, lecz każda osoba Boża jest Bogiem mocnym, zdolnym przewidzieć każdą ewentualność, każde zdarzenie zanim się wydarzy. Żadna osoba Boża nie chce rozbicia jedności, w której jest i trwa. Każda osoba Boża zna wszelkie możliwe konsekwencje każdego czynu, każdej, nawet najmniejszej decyzji zanim się wydarzy, zatem nigdy nie dopuści do tego, aby zdarzyło się cokolwiek, co mogłoby rozbić tę jedność. Nie istnieje nikt, kto byłby większy, silniejszy, inteligentniejszy, mądrzejszy, o wiele bardziej przewidujący niż Trójca Święta. Jedyny kusiciel to upadły anioł, ale jest stworzeniem nie mającym jakiegokolwiek wpływu na Boże osoby Trójcy Świętej. Dlaczego Trójca Święta pozwoliła zaistnieć tym duchom, przez które stało się tyle nieszczęść, tyle zła? Chcę, abyście wiedzieli, że każda Boża osoba wszystko przewiduje, bo ma to w swojej naturze. W ostatecznym rozrachunku, to jedna trzecia wszystkich chórów anielskich zbuntowała się przeciw woli Bożej i także około jedna trzecia całej ludzkości, która do tej pory zaistniała i jeszcze będzie istnieć, będzie potępiona na wieki. U Boga jest wieczne teraz, dlatego Trójca Święta wie wszystko zanim cokolwiek się wydarzy. Fakt wiecznego potępienia nie jest narzuconym przez Boga wyborem, decyzją, jest jedynie naturalną konsekwencją wyboru dokonanego przez każdego anioła, a także przez każdego człowieka. Święta Boża Sprawiedliwość postawiła przed każdym ze stworzeń swoje jasne, klarowne dla wszystkich prawo. Każdy anioł z każdego z dziewięciu chórów anielskich zdecydował o tym, czy się zbuntuje, czy zechce się upokorzyć przed Trójcą Świętą. Dwie trzecie wszystkich chórów anielskich wybrało upokorzenie, jedna trzecia wybrała pychę. Próba chórów anielskich była o innej skali wartości niż jest próba każdego człowieka. Poznanie każdego anioła jest pełne na tyle, na ile pozwala na to ich natura. W wieczności nie poznają niczego więcej, aniżeli poznali do tej pory, dlatego decyzja ich jest wiążąca, trwała w swoich wiecznych skutkach. Przekraczając Boże prawo wiedzieli wszystko, zgrzeszyli przeciw mnie, a to trwale odrzuciło ich od Boga. Do chwili ich buntu nie istniało piekło, bo nie było potrzebne. Nie wiedzieli zatem, jaka będzie kara za ich bunt, za ich decyzję. Kara upadłego anioła musi być tak bardzo okrutna, potężna, bo jest to jedyny warunek, aby mogli dalej swobodnie istnieć bez niebezpieczeństwa unicestwienia.
Ich byt nie może być skasowany, bo na to nie pozwala święta Boża sprawiedliwość. Samo skasowanie bytu jest możliwe, ale konsekwencje byłyby straszliwe dla całego stworzenia, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Nikt nie zmuszał zbuntowanych do podjęcia decyzji, byli w pełni świadomi, dokonując swojego wyboru. Poziom pychy, w którą wpadli, nie pozwala im na zmianę decyzji. Co innego jest z człowiekiem. Ten nie zawsze ma pełną świadomość dokonywanego wyboru, a to jest czynnikiem łagodzącym. Doskonale was ludzi rozumiem, lecz każdy człowiek także ma swoją wolną wolę i nią się kieruje. Który człowiek, jacy ludzie się potępiają? Potępia się tylko ten, kto w pełni świadomie odrzuca Boże prawo dekalogu. Usprawiedliwieniu podlegają grzechy wynikające ze słabej, ułomnej ludzkiej natury, lecz niemniej jednak muszą być odpowiednio w czyśćcu odpokutowane. Jedynie niepełna świadomość dokonywanego grzechu jest czynnikiem, który łagodzi najsroższy wyrok. Trójca Święta stara się o każdą duszę do końca jej życia na ziemi, każdej daje szansę za szansą, lecz to każda dusza indywidualnie wybiera na bazie wolnej woli, czy zechce żałować za swoje przestępstwa grzechowe, czy okaże pychę i butę. Niestety są dusze, które ulegają namowie i działaniu kusicieli, upodobały sobie życie w chronicznym grzechu. To Trójca Święta stara się i zabiega o zbawienie każdego człowieka, także przez starania Maryi, mojej świętej oblubienicy, świętych i aniołów. Są jednak uparciuchy, które pogardzają każdą szansą, ci po swojej śmierci, po sprawiedliwym sądzie Bożym, idą na miejsce wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Do tej pory Trójca Święta i Maryja podawaliśmy wiele, wiele podpowiedzi, wiele haseł, które wskazują wam jak iść, jak kroczyć do nieba, co robić, aby nie ulec pokusie upadłego anioła. Zechciejcie to wszystko sobie przypomnieć i odpowiednio wcielić w życie. Wiem, że jesteście słabi i ułomni. Dlatego usilnie pracuję nad każdym z was indywidualnie, aby was uświęcić, ożywić, dać wam szansę za szansą. Mimo że każdy grzech mnie bardzo boli, jest dla mnie odrażający, ja się tym nie zrażam, podejmuję starania o każdą duszę, w każdym czasie, w każdym miejscu. Do tej pory zostało wypowiedzianych setki tysięcy słów z nieba, aby wam pomóc dotrzeć do nieba. Niewielu nas słucha, zahipnotyzowana działaniem demona. Za krótką chwilę oświetlę całą ziemię światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Każdy człowiek pozna stan swojej duszy widziany Bożym wzrokiem. Nie będzie nikogo, kto byłby pominięty, nieoświetlony bez względu na miejsce, gdziekolwiek będzie przebywał. Na krótki czas, na krótką chwilę opuszczą was wszystkie demony, każdy będzie mógł podjąć swoją własną decyzję, bez niechcianego towarzystwa upadłych aniołów.
Po krótkim czasie demony powrócą, lecz będą musiały się uczyć was od nowa, bo do żadnego człowieka nie trafią te demony, które u niego były. Opętani będą uwolnieni od demonów, które ich do tej pory zniewalały. Każdy człowiek pozna prawdę o sobie, będzie miał szansę dokonania właściwego wyboru. Wielu się nawróci, ci stworzą obóz Boga. Będzie jednak wielu takich, którzy powrócą do grzechu i szatana, ci utworzą obóz szatana. Rozegra się batalia o duszę, jakiej dotąd nie było i nigdy nie będzie. Na waszych oczach będą się realizowały kolejne rozdziały z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Zechciejcie teraz unieść głowy do góry, otrząśnijcie się, bo wielkimi krokami zbliża się wasze odkupienie, dobiega końca droga krzyżowa Kościoła Świętego. Zaufajcie w pełni mojemu, świętemu działaniu. W ostatnich dniach wydarzyło się coś, co przysporzyło Polsce nowych błogosławieństw. Z wysokości samolotu dwóch kapłanów błogosławiło Najświętszym Sakramentem w obecności relikwii świętego Andrzeja Boboli i obrazu Matki Bożej Łaskawej błogosławiło całą Polskę. Ta akcja była z mojej inspiracji i przyniesie pewne, korzystne zmiany, da pewien zastrzyk Bożej energii Polakom do walki przeciw siłom demonów. Wzywam ludzi dobrej woli do mobilizacji modlitewno-pokutniczej, bo tylko to zablokuje działanie szatana na wasz naród. Wiem doskonale, że wielu z was cierpi, ledwo żyje, wytrzymajcie do końca, nie poddawajcie się jakiemukolwiek działaniu demonów i złych ludzi. Ja pomogę wam we wszystkim, tylko nie poddawajcie się, otrząśnijcie się z marazmu i działania złego ducha i stańcie do walki, najpierw ze sobą samym, ze swoimi słabościami, ułomnościami i grzechami, później do walki o duszę. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę wam pomóc, ale wy nie zawsze zgadzacie się, aby wam pomagać. Pragnę wam pomóc, lecz to wy musicie chcieć, aby wam pomóc. Zły duch przejął kontrolę nad ogłupiałą przez niego i przez grzech ludzkością, a także nad duchowieństwem wszystkich szczebli. Ja was proszę o to, abyście modlili się, każdy kto może i zdoła niech składa swoje ofiary Bogu przez Maryję. Wasza pomoc modlitewna i pokutnicza stanie się nieoceniona, bo będzie można uratować od wiecznego potępienia wiele, wiele istnień.
Nie poddawajcie się złu, nie akceptujcie go. Pomogę wam przejść przez ten trudny czas, pokieruję wami, udzielę odpowiednich wskazówek. Do tej pory padło wiele prawdziwych słów z nieba, otrzymaliście wiele wskazówek, pytam teraz, kto je wciela w życie? Wielu czytających orędzia czeka na gromy z nieba, bardzo niewielu jest do tego, co nadchodzi, odpowiednio przygotowana. Już niewielu jest tych, co wierzą w słowa Boże przekazywane z nieba, a wielu jest nader sceptycznych. Niewiele już można uczynić, aby uratować wieczność wielu z was. Teraz wszelkie decyzje do was należą, jakie więc decyzje podejmiecie? Pragnę, abyście nigdy nie hamowali mojego w was działania, lecz wszystko czynili, aby łaska Boża mogła odnieść pożądany skutek. Nie hamujcie w sobie działania łaski, bo powoduje to w was przewinienie zaniedbania działania zgodnego z powiewem łaski Bożej. Już wkrótce nastąpią zmiany, zło będzie narastać, aż do osiągnięcia swojego apogeum, którym będzie oficjalne działanie Antychrysta. To już się dzieje. Nigdy nie poddawajcie się fali zła, lecz stawiajcie mu czynny opór. Nie poddawajcie się sile pułapek złego ducha. Kocham was, o kochane dzieci, niezmiernie i przytulam was do wnętrza mojego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie mi bezgranicznie. Zaufajcie mojemu w was działaniu. Pozwólcie mi was przetworzyć, aby Boża miłość królowała w was. Ja mimo wszystko was bardzo kocham. Duch Święty.